Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj czas na podsumowanie meczu, o którym byśmy dużo nie chcieli wspominać, bo wiadomo, porażki nas bolą, czyli meczu z Pogonią Szczecin. No i gdyby mecz skończył się po 70. minucie, czy w 70. minucie, to bym powiedział wam, że nie ma czego komentować i tak naprawdę byłaby mocna, mocna krytyka w stronę piłkarzy Wisły Kraków. Ale muszę wam powiedzieć, że po 70. minucie nagle zaczęliśmy grać. No szkoda, że tak późno, ale zaczęliśmy grać, zaczęliśmy stwarzać okazje. Dwie bramki Vullneta Baszy, naprawdę no, piękne uderzenia, szczególnie ta druga bramka, gdzie tak uderzył, chociaż ta pierwsza też była bardzo trudną pozycją. No obie bramki były naprawdę, naprawdę niezwykłe i nie spodziewałem się, że on tak potrafi, także umiał też troszkę zaskoczyć. No i wtedy ludzie po tej drugiej bramce uwierzyli, że może uda się ten remis urwać. No gdyby może nie sędzia Marciniak, bo ja chcę się w dzisiejszym materiale troszkę wyżalić, ale też spytać was, co wy sądzicie o tym panu, bo według mnie on kompletnie, to jest tragiczny sędzia i jeżeli ktoś mi mówi, że to jest najlepszy sędzia w Polsce, no to szczerze wam powiem, że znam lepszych arbitrów i dla mnie osobiście to jest tragedia. No to jest tragedia, co on robił. On łamał wszelkie zasady, jakby to powiedział Tomasz Hajto, łamał zasady ABC, tak? ABC piłki. No naprawdę, no to czasem no nie gwizdał oczywistych fauli, a tak naprawdę fauli, których no umówmy się nie było, bo to nie jest sport, to piłka nożna nie jest sportem dla dziewczynek, no bo tak momentami tak sędzia Marciniak interpretował pewne faule nasze, a gdy, nie wiem, Peszkę chyba z 6 razy w pierwszej połowie po prostu walili, był to faul, za którymś razem to powinna być żółta kartka, a tu kompletnie żadnej reakcji ze strony sędziego Marciniaka. Więc jestem bardzo oburzony na jego sędziowanie, bo sędziuje tragicznie. I ja wiem, że ja zawsze mówiłem, że to jest drukarz i generalnie rzecz biorąc to nie jest dobry sędzia, ale wczoraj, znaczy wczoraj, widzicie to we wtorek, więc pewnie, no ale w każdym razie, no 2 dni temu, no po prostu to, co on prezentował, to jest no, po prostu ewenement i po prostu coś, co ja bym go wyrzucił po prostu z pracy. Za takie rzeczy ludzie wylatują z pracy. Dlaczego sędzia, który jest po prostu no jednym wielkim gównem, przepraszam za wyrażenie, czemu sędziuje? No bo ja tego nie potrafię zrozumieć. Może ja jestem za tępy, ale generalnie rzecz biorąc, jeżeli nie umiesz sędziować, to powinny być jakieś konsekwencje, a my mu dajemy mecz, okej, to nie był mecz na szczycie, ale mecz, który był ważny dla jednej i drugiej drużyny. No i trochę my jego decyzjami jesteśmy pokrzywdzeni, także wielkie, wielkie, wielkie niezadowolenie z mojej strony, ale to nie zmienia faktu, że do 70. minuty tak naprawdę graliśmy piach, po prostu piach. Były jakieś tam może małe Małe, małe, że tak powiem, momenty, ale to nie wynikało z tego po prostu nic, także też nie ma o czym mówić. Aczkolwiek gdybyśmy wykorzystali wszystkie sytuacje, jakie mieliśmy, to byśmy nawet ten mecz wygrali, jak się teraz okazuje. No ale muszę powiedzieć, że jednak no, nie był to nasz dobry mecz i od tego zacznijmy. Paru zawodników naprawdę dobrze się zaprezentowało, ale jednak niestety ta większość zaprezentowała się poniżej swoich możliwości. Ale na pewno powyżej swoich możliwości, albo przynajmniej na swoje możliwości dobrze bronił Mateusz Lis. Bo naprawdę bardzo dużo dobrych interwencji i generalnie no też błędów jakichś nie popełnił. Przy tych trzech bramkach tak naprawdę nie miał za bardzo nic do powiedzenia. Może przy tej trzeciej mógł się delikatnie lepiej zachować, ale wydaje mi się, że tutaj raczej bez szans. Ale brawo, bo takie momenty, takie chwile właśnie bardzo mnie cieszą, bo Mateusz jest taki bardzo pozytywny chłopak i myślę, że będzie to mocny punkt Wisły Kraków. No i nadal jest, tak? Bo jednak on w bramce prezentuje się naprawdę, naprawdę dobrze. Matej Palcić. Matej Palcić w pierwszej połowie podobał mi się, ponieważ oczywiście on w defensywie, ja mówię o tym, mówiłem to wielokrotnie, że on w defensywie niestety słabo, ale naprawdę w ofensywie jest to taki dobry zawodnik, który gra do przodu. On jakby też nie boi się pewnych rzeczy zrobić, co daje mu taką delikatną przewagę i parę wejść miał naprawdę, naprawdę dobrych, także jak najbardziej. Myślę, że jego akurat dałbym na plus, bo w drugiej połowie trochę Przyga został zmieniony, ale myślę, że ta pierwsza połowa, myślę, jak najbardziej na plus. Marcin Wasilewski, którego po raz pierwszy w tych podsumowaniach, może nie po raz pierwszy, bo bym chyba skłamał, ale generalnie robię to rzadko, czyli skrytykuję albo przyczepię się do czegoś, bo myślę, że to taka jakaś krytyka bardzo nie będzie. Marcin w tym meczu stał. Stał, po prostu stał, nie biegał. Oczywiście też, żeby być tak, żeby to ściśle zabrzmiało. Polska ekstraklasa, i ogólnie mówię tu o wszystkich zespołach, że tak naprawdę każdy tak gra, na stojąco. Nawet gdy Wisła grała, powiedzmy, bardzo dobrze, prawda, gdy wygrywała z Lechem Gdańsk 5-2, gdy wygrywała z Lechem Poznań, czy remisowała z Legią Warszawa, generalnie my gramy na stojąco. Jedyne, co było wtedy zaletą, że jednak graliśmy po prostu szybciej piłką. Ale generalnie gramy na stojąco, nie ruszamy się po tym boisku, nie przemieszczamy się, nie gramy jakby, nie idziemy za piłką, tylko tak naprawdę nas w ogóle gra nie obchodzi. Tak naprawdę każdy pilnuje swojego miejsca na boisko i tak naprawdę nie ma żadnej, żadnej, żadnej pomocy, co jest trochę problemem, tak? I dlatego może przegrywamy w europejskich pucharach, bo to nie mówię już o nas nawet, tylko mówię już o całej ekstraklasie. I to jest problem i w tym meczu było to dobitnie widać, na przykład przy grze na przykład Marcina Wasilewskiego, gdzie to jest sytuacja gdzieś z początku spotkania, gdzie Mateusz Lis chce podać mu piłkę i on w ogóle, ani już pomijam, że on w ogóle nie jest do gry, bo nie pokazuje się Lisowi i do tego leci do niego piłka, troszkę co prawda niedokładnie, to też trzeba powiedzieć, ale on i tak się do tej piłki nie rusza. A co powinien zrobić? Jazda tam do piły. I tu widzę problem. Naprawdę, bo Wasyl ogólnie nie zrobił jakichś, no powiedzmy, błędów. No oczywiście już pod koniec spotkania to mu puszczały nerwy, to już tak szedł na raz i tak faulował dosyć wyraźnie. Ale generalnie rzecz biorąc, no trzeba powiedzieć, że jakichś błędów rażących nie zrobił, no ale jednak troszkę mnie denerwował w tym spotkaniu. Dużo takich, po prostu było widać, że jednak coś jest nie tak, tak? I nie podobała mi się przedwczoraj jego gra. Maciej Sadlok. Nie zrobił jakichś rażących błędów, ale też muszę powiedzieć, że nadal ten zawodnik jest dosyć niepewny, dosyć nerwowy, aczkolwiek no, cały czas jakby utrzymuje swój poziom i też no, nie mogę powiedzieć, że coś zawalił, także też myślę, że nie na minus, nie można tego zawodnika na minus. Rafał Pietrzak niewidoczny, naprawdę, no, nie czułem tego zawodnika w tym spotkaniu, grał bardzo tak nierówno, no miał jakieś takie zrywy, ale według mnie to nie jest jego forma. Vullnet Basha, no czekałem na tego zawodnika, bo faktycznie dobrze wyglądał w tym spotkaniu, bo Vullnet do dwie bramki, ale według mnie całkiem niezłe jego spotkanie i myślę, wydaje, że po prostu powinien częściej właśnie uderzać na bramkę, bo dysponuje naprawdę bardzo dobrym uderzeniem, co mnie trochę, nie powiem, zdziwiło. Patryk Plewka, no nie zagrał może jakoś tragicznie, ale to nie była jego najlepsza, na pewno nie był to jego najlepszy mecz, także tak bez oceny kompletnie. O, i teraz będzie szkalowanie. Kamil Wojtkowski. Słuchajcie, ja uważam, że boję się, że ten zawodnik nie odpali. Boję się dlaczego? Bo niestety on prezentuje antyfutbol. I dlaczego to mówię? Bo generalnie wielokrotnie domagałem się Wojtkowskiego na boisku, ale widząc go drugi mecz z rzędu, on robi to samo. On nie ma odpowiedzialności za wynik, on nie ma zawziętości i on przede wszystkim marnuje swój wielki talent, wielki potencjał, bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że technikę użytkową ma naprawdę na bardzo wysokim poziomie, ale mimo wszystko nie potrafi tego wykorzystać. Robi jakieś kółeczka, podania opóźnione o 20 sekund przynajmniej. On gościu czeka, nie wiem, na zbawienie chyba.
No i generalnie rzecz biorąc, no jakby też biega strasznie nieekonomicznie. No może, no naprawdę ja się mu nie dziwię, że on pod koniec spotkania to już powietrza to nie wiem gdzie szuka. Naprawdę boję się, że on nie odpali, bo faktycznie no coraz gorzej, coraz gorzej to wyglądało. Sławomir Peszko. Sławomir Peszko, który nieźle wyglądał moim zdaniem, aczkolwiek był tak po prostu faulowany, tak był, w ogóle skrzydła były bardzo dobrze odcięte. Pogoń akurat dobrze się przygotowała, to jest gdzieś tam nasza siła i bardzo, bardzo dobrze tutaj nas no, wyłączyli z tego elementu. No i Sławek w zasadzie próbował, no ale każdy jego jakaś próba była od razu faul i takie oczywiście drobne faule, ale one gdzieś to już wybijały z rytmu i to powodowało to, co Sławek i musi się nauczyć, żeby wracać, znaczy nauczyć, no trudno, żeby on się już nauczył w tym wieku, ale generalnie on tak, super biegnie do akcji, naprawdę tutaj wielkie, wielkie brawa dla niego, ale nie ma powrotu. To, co właśnie kuleje, co było wcześniej, wtedy Wisła wygrywała swoje spotkania, że właśnie oni zapieprzali tam do przodu, ale też się wracali i to było bardzo, bardzo dobre. Tutaj niestety to kuleje u Sławka, no ale ogólnie no nie mogę go ocenić na minus, bo myślę, starał się, walka była, także dla mnie to jest najważniejsze. Kuba Błaszczykowski, no chcielibyśmy, żeby zawsze Kuba prezentował niesamowity poziom, żeby te bramki no, strzelał na zawołanie tak naprawdę, ale no nie jest to takie łatwe, jak mówię, no ten powrót do Ekstraklasy no nie jest łatwy dla niego na pewno, ale myślę, że on akurat pomaga zespołowi, ale no jeszcze, jeszcze czegoś brakuje, ale mi się wydaje, że to jest kwestia jeszcze paru spotkań. Myślę, że na derby będzie gotowy i wygra nam to spotkanie. Marko Kolar to jest kolejny gość, który jest do wywalenia. Krzysztofa Drzazgę ja chcę, bo naprawdę może właśnie spróbować go Drzazgę na napadzie. Jak wszedł Drzazga, to naprawdę się to wszystko polepszyło w tej ataku. No on fizycznie jest słaby. Słuchajcie, go każdy przepycha. No każdy. No po prostu on jest fizycznie, ja nie wiem, czy on na siłownię chodzi, czy na aeroby jak jest cały czas. No bo ja pierdykam, no. Jakiś nawet suchoklates go przepycha. No to jest przecież no niepojęte dla mnie osobiście. Niepojęte jak taki... I on jest jeszcze dosyć wysoki, więc dla mnie no tragedia, tragedia, powiem szczerze. Dużo też takich błędów technicznych z jego strony, także jak najbardziej na minus. Uważam, że on jest do zmiany na kolejne spotkanie. Ci, kto weszli, tak? I naprawdę zrobili dobre zmiany. To Wulkan Savicevic, najlepszy punkt. Słuchajcie, Wulkan to po prostu, ja uważam, że z niego będą ludzie i uważam, że ma taką jakość. On właśnie niszczy i zaprzecza i pokazuje słabość ekstraklasy. Nie dlatego, że on tam przechodzi wszystkich, tylko on wie, jak biegać. On wie, jak też pójść do piły. To jest wszystko, on tak gra jak faktycznie, jak za taką cenę, to jest w ogóle paradoks. No generalnie, no gościu, naprawdę możemy mieć z niego duży pożytek i możemy go kiedyś tam, on jest akurat na wypożyczeniu, więc no go nie sprzedamy, ale naprawdę pomoże nam w tym sezonie. Jestem przekonany i mam nadzieję, że z Koroną właśnie on zagra w pierwszym składzie. Wszedł też Krzysiu Drzazga, o którym mówiłem, że bardzo fajnie widzę go na napadzie, bo taki jest bardziej żywiołowy. Oczywiście no nie jest to poziom Zdenka Ondraszka, ale wydaje mi się, że poradzi sobie lepiej na tej pozycji niż Marko Kolar. Taka jest moja opinia. Wszedł też Łukasz Burliga, który no technicznie może to nie było fantastyczne, ale muszę powiedzieć, że pod względem takiej szybkości i jakby też trzeba powiedzieć decyzji, to jak najbardziej plusuje. No i ja bym go widział nawet w składzie pierwszej jedenastce, tak? Także no, gdyby taki skład wystąpił właśnie Savicevic za Plewkę na przykład, to mogło to by no, się udać, tak? No więc słuchajcie, no jeszcze tak może parę słów o tym spotkaniu. Może już wokół spotkania, bo myślę, że to spotkanie jest może nie do zapomnienia, bo jednak był taki moment, że uwierzyliśmy, że można to nawet zremisować. Ale chcę jakby poruszyć temat to, co się dzieje. Nie było dopingu zorganizowanego na meczu i powiem wam, że dopóki nie pojawiło się oświadczenie ultrasów, to stwierdziłem takie, i nawet to powiedziałem, takie zdanie, że przyszli prawdziwi kibice Wisły Kraków. I powiem szczerze, byłem z tego dumny, bo takich kibiców szanuję. Kibiców, którzy nie patrzą na to, jakie są przywileje, czy ja mam jakąś kasę z tego jakieś, tylko po prostu patrzą na dobro tego klubu. I to było. I według mnie, taka jest moja przynajmniej opinia, to nie wiem co to było, no ale w każdym razie jakiś ich komunikat, jakieś oświadczenie, że oni nie godzą się na to, co się teraz dzieje. Słuchajcie, ja oczywiście jakby Flagi dla mnie nie są najważniejsze, ale jeżeli chodzi o flagę, ty nie przychodzisz na mecz, bo dla ciebie, bo ci nie pozwolili wywiesić jakiejś flagi i po prostu rozpieprzają to dziadostwo, które było, ta po prostu bandyterkę, bo tak trzeba to nazwać, i ty masz pretensje i ty nie przychodzisz na mecz, bo stwierdzasz, no jak mi nie pozwolą wywiesić flagi, to ja nie będę dopingu organizował. Powiem wam szczerze, dla mnie to jest... To znaczy, że macie takie osoby oczywiście, mają w dupie Wisłę Kraków, tylko zależy im na korzyściach. Taka jest moja opinia. Ja to po prostu tak twierdzę i tak uważam. Po prostu nie widzę takich zachowań i nie chcę widzieć takich zachowań. Bo dla mnie osobiście jest to niedopuszczalne, bo co, to jest tak, jakbym ja powiedział, no, słuchajcie, no generalnie przegrywamy cały czas mecze, no słuchajcie, no nie opłaca się iść w ogóle na derby, na Legię, po co się dostaniemy wciry? Jak tak można powiedzieć? Jak tak można powiedzieć i jak tak można robić? Albo jestem kibicem Wisły Kraków, czy kibolem, czytaj jak chcesz, ale przychodzę na mecz, bo Wisłę mam w sercu. Wisłę mam w sercu. Jeżeli nie masz Wisły, a protesty czy jakieś cuda na kiju, to se zostawcie na inny moment. Można w zupełnie inny sposób protestować, niż jak zrobili to w tej chwili ultrasi, ludzie, którzy mają ten doping organizować. I naprawdę C dało radę. C dało radę. Może był ten doping sporadyczny, był taki, jak były momenty, ale generalnie dali radę. Naprawdę w takim dobrym momencie, gdy Wisła gra, to naprawdę ten doping wiele się nie różni od tego, co prezentuje ten zorganizowany doping ultrasów. Wiem, że będą hejty w komentarzach. Wiem, że po prostu zniszczycie mnie. Spokojnie, ja się nie boję. Ja jestem świadomy pewnych takich rzeczy, bo nie po to budowaliśmy ten klub od nowa. Nie po to Jarek Królewski, który... Dlaczego oni to chcą rozdupcyć? Przepraszam za wyrażenia teraz, ale dlatego, żeby to po prostu ta bandyterka, która była, ona nie nawróciła. Bo oni wiedzą, że jeżeli dadzą im zielone światło na pewne rzeczy, to mogą z tego już nie wyjść. I żaden inwestor nie przyjdzie, bo umówmy się. Inwestor nie będzie się bawił jeszcze z kibicami. Bo nie ma na to czasu. To nie jest jakiś polski inwestor. Czy nawet jak jest polski, to musi nie będzie tego chciał robić. On nie wejdzie w takie rzeczy. Prosta sprawa. I nie wymaga dyskusji. Możecie napisać w komentarzach, co sądzicie o tym, ale ja uważam, że to, co się stało, nie powinno mieć miejsca. Po prostu nie powinno mieć miejsca.
Wstyd mi za to, że tacy ludzie kiedyś, takich ludzi traktowałem z szacunkiem, bo wydawało mi się, że organizowanie dopingu jest takim dosyć społecznym czynem, takim wynikającym z miłości do tego klubu i chęci, żeby każdy mecz przy R22 wyglądał i był po prostu takim, no fajnie, żeby nawet jak ktoś będzie oglądał w telewizji, to będzie czuł, że to jest Wisła Kraków i tak wygląda doping na tym stadionie. Tyle. Tyle, już nie będę się rozgadywał. Kolejny mecz z Koroną Kielce w sobotę. Trudne spotkanie, ale głęboko wierzę w to, że uda się odnieść zwycięstwo i będziemy z tego bardzo, bardzo szczęśliwi. Mecz kolejny za no można powiedzieć za 6 punktów. Fajnie, że teraz są takie mecze, wiecie, z zespołami, dzięki którym możemy te punkty nadrobić. Mówiłem w ostatnim materiale, że jak przegramy, no tak naprawdę szanse będą matematyczne, no ale wtedy zakładałem, że jednak Cracovia wygra swój mecz i generalnie te wszystkie zespoły przed nami wygrają te swoje mecze, więc to się nie stało, także cieszymy się, bo nadal te szanse są praktycznie takie same, jak były na początku tamtej kolejki, no z tą różnicą, że Pogoń nam troszkę już odleciała. No ale to już trudno, zajmijmy się innymi zespołami. Korona Kielce, później derby Krakowa i później derby Polski z Legią Warszawą, także będzie się teraz troszkę działo. Mam nadzieję, że będą to same pozytywne emocje. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale na tym kanale. Piona!